Sylwia Peretti niedawno miała wypadek. Po nim znów zamilkła na bardzo długo. Teraz wreszcie opublikowała nowy wpis, który może skruszyć najtwardsze serce. Śmierć Patryka to już nie jedyna trauma, z którą musi mierzyć się Sylwia Peretti. Wypadek samochodowy jej syna to wydarzenie, po którym wciąż się jeszcze nie podniosła i nieustannie przeżywa żałobę. Wpisy w jej mediach społecznościowych pojawiają się bardzo rzadko i niemal zawsze dotyczą zmarłego syna. drugiego września sama miała bardzo niebezpieczny wypadek. Portal Pudelek poinformował jakiś czas temu o wypadku Peretti. Jej auto zjechało z drogi i uderzyło w drzewo. Zdarzenie miało miejsce drugiego września około godziny piętnaście zero zero w Głogoczowie. Policja informowała, że Sylwia nie była pod wpływem alkoholu, a służby potraktowały go jak kolizję. Kierująca pojazdem była trzeźwa, podróżowała sama. Nie było potrzeby sprawdzania prędkości, z jaką się poruszała, ponieważ zdarzenie nie zostało zakwalifikowane jako wypadek, a kolizja nie została także ukarana mandatem, brzmiało oświadczenie służb. Dopiero niedawno portal Pudelek otrzymał informacje na temat zdrowia Sylwii, a także przyczyn wypadku. Menadżer Peretti ujawnił, że kobieta zasłabła za kierownicą i straciła przytomność. Aby uciąć bezsensowną falę domysłów, spekulacji i fałszywych oskarżeń, informuje, że wypadnięcie pojazdu z drogi nastąpiło wskutek utraty przytomności. Auto jechało z prawidłową prędkością. Zjechało z drogi, przejechało przez rów i zatrzymało się na drzewach. Po dotarciu służb na miejsce Sylwia została przewieziona karetką do szpitala. Badania potwierdziły brak alkoholu i jakichkolwiek innych substancji we krwi. Trwające szczegółowe badania mają na celu ustalenie powodów utraty przytomności u Sylwii, ogłosił Adam Zajkowski. Poza tymi komunikatami fani celebrytki nie mieli żadnych nowych wiadomości. Teraz wiemy już, co dzieje się obecnie z Sylwią. Smutne szczegóły poniżej. Redakcja Świata Gwiazd rozmawiała z jednym z sąsiadów Sylwii. Nasz rozmówca ujawnił nam, że Peretti usiłuje otworzyć się na nowy rozdział życia. Stara się zostawić bolesną przeszłość za sobą, właśnie dlatego chce zamieszkać w nowym domu. Stara willa, która od jakiegoś czasu była wystawiona na sprzedaż, nie pozwala jej ruszyć do przodu. W nowym lokum będzie też bliżej syna. Wygląda na to, że Sylwia rozpoczyna nowy rozdział w swoim życiu. Zabrała już wszystkie rzeczy ze starej posiadłości i czeka na jej sprzedaż. Nowa, piękna posiadłość to dom z ogrodem, który znajduje się w spokojnej okolicy, niedaleko cmentarza Grębałowskiego w Krakowie, gdzie spoczywa jej syn. Ta lokalizacja z pewnością ma dla niej szczególne znaczenie, stanowiąc symboliczne połączenie z ukochanym dzieckiem. Sylwia jeździ tam niemal codziennie, mówi Światu Gwiazd osoba z otoczenia Peretti. dwudziestego sierpnia Sylwia zamieściła ostatni wpis, a w nim pokazała ukochane zdjęcie ze swojego ślubu. Są na nim dwie najważniejsze dla niej osoby, mąż oraz syn Patryk w tle.
Widać, że żałoba i rozpacz wciąż jej nie opuściły. W tym kontekście nowa publikacja nabiera szczególnego znaczenia. Pod koniec sierpnia Sylwia była widziana w Sopocie. Ubrana w żałobną czerń spędzała czas z koleżanką. Odwiedziła też kościół, by spędzić w nim czas na modlitwie. Wygląda na to, że obecnie celebritka znowu przebywa nad morzem. Na Instastories opublikowała kilka nagrań, na których spaceruje po plaży. Z jej twarzy wyziera jednak głęboki smutek. Pewną nadzieję na poprawę jej samopoczucia, ale też bolesny sygnał pokazujący, jak czuła się do tej pory, daje piosenka, dołączona jako tło do filmu. To utwór Nie jesteś sama Seweryna Krajewskiego. Jeden z najpopularniejszych, wzruszających przebojów Andrzeja Piasecznego. Tej dziewczynie, która czyta list wyblakły, tej kobiecie, która milczy cały dzień, tej, co stawia w noc bezsenną złe pasjanse i ozdabia nadziejami ciemną sień, niech się niebo nie kojarzy tylko z deszczem, niech się rzeka nie kojarzy z rzeką łez. Są na świecie dobre okna w dobrym mieście i ta wiara, że w człowieku człowiek jest, śpiewa Piasek. Choć Sylwia na opublikowanych nagraniach nie mówi ani słowa, to tekst piosenki mówi sam za siebie. Przebój opowiada o odzyskiwaniu nadziei w najczarniejszych chwilach, związanych ze stratą i żałobą. Tej dziewczynie, która topi w czarnej kawie te tęsknoty, których miała pełen skład, tej kobiecie, która pali bardzo dużo i w szufladzie przechowuje biały kwiat, niech się miłość nie kojarzy z pożegnaniem, niech pogoda opromieni każdą myśl, niech przyśni się ktoś miły i czekany, kto nadaje mleczną drogą taki list, słyszymy w utworze. Pozostaje mieć nadzieję, że przesłanie utworu Piasecznego zostanie z Sylwią na dłużej i pozwoli jej na nowo odnaleźć małe radości codziennego życia.